Okej. Jak widzicie, jest kolejny postęp w hodowli kryształu. No i tak jak powiedziałem, wydarzyła się tragedia, albowiem no nie do końca sprawdziłem, czy roztwór jest stężony, też wpłynęły na to upały, które zwiększały rozpuszczalność soli. No i w związku z tym kryształ się pomniejszył. Wraca, wraca już powoli do swojej naturalnej, znacznie naturalnej, wcześniejszej wielkości, już ma dwa centymetry prawie, jak widzicie. Natomiast jeśli chodzi o kształt, tu jest gorzej. Wcześniej kryształ był idealny. No teraz już niestety nie mogę tego o nim powiedzieć. E, rosną niestety kryształy na bokach. Jak widzicie po tym rogu. Chwileczkę. Jak widzicie po tym rogu już się pojawiają niedoskonałości. Przy nitce, też na nitce rosną dodatkowe kryształy. Na drugim końcu, chwileczkę, potrzebuję tylko to obrócić. Tak wygląda widok, nazwijmy to z boku. No i jak widzicie są drobne, no przez telefon, przez mój aparat tego aż tak dobrze nie widać. Ale są drobne niedoskonałości. Nie rozwija się to perfekcyjnie. Też tutaj jest takie jakby lekkie uszczerbienie. O, teraz to dobrze widać. Tam również z boku wyrasta jakiś mniejszy kryształ. O. Więc kryształ nie jest już taki perfekcyjny, poza tym nie jest idealnie przejrzysty. Zatem niestety, no, nawet, yy, nawet najlepszym zdarzają się czasem porażki. Pierwszy raz krystalizuję monokryształy siarczanu miedzi, więc cóż, nic się nie stało. Kryształ będzie ładny, no ale niestety nie aż tak jak na początku. Cóż, trzeba było dokładniej sprawdzić, czy roztwór na pewno był stężony. No cóż. W każdym razie, następnym razem, gdy, gdy po prostu wy będziecie to dolewać, to upewnijcie się, że roztwór jest stężony na sto procent. Najlepiej robiąc go z ciepłej wody, a potem ochładzając. No ale cóż, zatem kryształ wygląda tak, jak już pokazałem wam przed chwilą. Mimo to nie jest on zły, jest on bardzo dobry. Miejmy nadzieję, że będzie rósł. Jeśli chodzi o wodę, no to pojawia się tam w środku. Rosną tam na dnie małe kryształki. Ale to nie będzie przeszkadzać zanadto. Rozpocząłem też drugą hodowlę. I tutaj zabrałem zarodek. Duży, ale o kształcie bardzo nieregularnym. Proszę bardzo. I on rozwijając się, jak widzicie, już nie tworzy, bo to były, ten zarodek był zrobiony z wielu mniejszych kryształów i on już nie tworzy monokryształu, tylko jak widzicie będzie się rozrastał na boki. I to też da ciekawy efekt. Zatem, no, jak widzicie, po bokach te kryształy są bardzo, naprawdę bardzo ładne. I razem uformują taki, hmm, taki po prostu większy kryształ złożony z mniejszych. Tak jak ten będzie całkowicie pojedynczy, ten, który tu się krystalizuje, to tutaj będzie trwała krystalizacja takiego złożonego z wielu innych, z mniejszych. No zatem jeśli chodzi o ten progres, to to jak na razie na tyle. Widzimy się za tydzień. Cześć!